Literek pękł, więc można porozmawiać na spokojnie o Dragon Ball Super Super Hero. Albo i też nie, bo to, co pokazali podczas panelu na Dragon Ball Battle Hour, to niestety woła o puste do nieba, bądźmy <laughs> ze sobą szczerzy. Jedyna taka chyba rzecz najważniejsza, i to od razu powiem, to to, że Goten i Trunks są teraz starsi i kolejna rzecz to to, że w filmie pojawi się w cudzysłowie Teen Gotenks i będzie to gruby Gotenks, bo zabawka, czy też figurka taka mini już to zdradziła. I jeżeli chodzi o ten sam panel, to <laughs> jeżeli chodzi o ten panel, to niestety <laughs> trzeba przyznać, że niestety, ale dupy to ten panel nie urwał, bo za przeproszeniem gówno pokazali. Z racji tego, że ten panel był taki słaby, to jeszcze bardziej mnie to zmartwiło, bo premiera filmu jest za niecałe 2 miesiące, 2 miesiące tam plus minus parę dni i nic praktycznie nie pokazali. To, co pokazali, to zgaduję, to jest pewnie początek i środek gdzieś filmu, a reszta jest owiana tajemnicą i w sumie dobrze, ale jeżeli chodzi o właśnie wszelaki marketing i tak dalej, to w tym przypadku nie wygląda to za dobrze. Jeżeli ktoś pamięta czasy Broly'ego, tudzież DBS Broly, to wie, że ten marketing był przeogromny, hype też był przeogromny, a tutaj tak coś nie halo. Więc tak na dobrą sprawę ten panel nic nie pokazał, tam były jakieś klipy prosto z filmu, ale to były klipy, które już widzieliśmy w trailerze, tylko tam o parę sekund rozszerzone, więc też jakoś specjalnie się nie postarali, nie zaszaleli, więc lipa moim zdaniem. Myślałem, że ten panel pokaże coś więcej, mieć jakiś nowy trailer, niekoniecznie tam półtorej minuty, dwie, czy tam minuta, pół minuty by wystarczyło, jakaś tam zajaweczka, jakieś tam dodatkowe informacje, a tak na dobrą sprawę jedyne, co z tego wyciągnęliśmy, to to, że wow, Goten i Trunks w końcu urośli, wow, szok i niedowierzanie. Także myślałem, że coś więcej będzie, a niestety jak zwykle nic. Ogólnie samo te Dragon Ball Battle Hour było <laughs> o Boże, jaka to była lipa. Wszyscy myśleli, że coś fajnego tam będzie, a tam praktycznie to był event, w którym praktycznie, na którym kółko był tylko reklamowany merch, merchandise, czyli wiadomo, wszystkie jakieś tam ciuszki, nie ciuszki, kubki, nie kubki, gadżety, nie gadżety, figurki, nie figurki związane z Dragon Ballem, a samego takiego prawdziwego jakiegoś kontentu tak naprawdę było tyle co nic. Czytałem też, że ludzie średnio byli zadowoleni z tego całego w cudzysłowie eventu, także no dupy to to nie urwało. Spodziewałem się więcej, ale dostałem mniej niż się spodziewałem. Także wow, cieszmy się. W końcu Goten i Trunks stali się Nieco starsi, nieco więksi i Gotenks powróci. Pewnie to będzie jakaś scena mega gagowa, więc nie spodziewałbym się za wiele po ich występie w tymże filmie. Bardzo starają się ukryć to, co rzekomo będzie w trzecim akcie, aczkolwiek może być tak, że to, co widzieliśmy, to tak naprawdę był ten właśnie trzeci akt i tą finałową rzeczą, potyczką w tym trzecim akcie to właśnie będzie to, co pokazywali to wszystko z tym Gohanem. Także być może zgaduję, że przed premierą pojawi się tak zwany final trailer i na tym się skończy. Pewnie stwierdzi, że nie będziemy tyle spamować, bo po co. Wzięli inną strategię marketingu do tego filmu. Albo też może być tak, że sami nie są pewni, że ten film może być sukcesem. Obstawiam, że w tym filmie będzie w cudzysłowie większy nacisk na taki humor, komedię i tak dalej. Nie ma z tym żadnego problemu. Nie wiem jak inni, każdy ma oczywiście tam swoje upodobania i tak dalej, ale coś mi się wydaje, że ten film może nie być hitem, a to głównie dlatego, że ten film jest w CGI, a ludzie sceptycznie do tego podchodzą, bo wizualnie też to jakoś super nie wygląda. Jakoś to, co do tej pory widzieliśmy, to właśnie tak jakoś tak nie zachęciło. Tym bardziej też, że ludzie widzieli projekty postaci, rysunki od tego pana, nie wiem jak to się teraz nazywał, Kubo, czy jakoś tak, sami tam coś rzuca na Twittera i naprawdę te postacie wyglądają zarąbiście, to samo tyczy się promocyjnych materiałów, tam figurek i tak dalej. Te grafiki wyglądają naprawdę dobrze, te postacie w tych nowych design naprawdę wyglądają spoko, ale w CGI już tak niekoniecznie, także no niestety ten faktor CGI może być takim w cudzysłowie gwoździem do trumny, że niestety już tak superowo. Jeżeli chodzi o sprzedaż, może nie być, wiemy też, jeszcze na koniec dodam, że premiera w USA jest wyznaczona na lato, więc też bardzo możliwe, że latem w UK ten film też zagości w kinach. Także to w sumie tyle mojego narzekania na ten panel związany z Dragon Ball Super Super Hero. Jakoś tak bez szału i w ogóle to była świetna okazja, żeby podkręcić ten hype, a wyszło niestety jak zwykle i niestety <laughs> na sucho się tego oglądać nie dało, na sucho się o tym gadać też nie da, niestety nie dali rady, nie podołali, nie dowieźli. Jeżeli oglądaliście tenże panel, te informacje i tak dalej, to dajcie znać, co wy o tym sądzicie, bo jak dla mnie to ten panel sprawił, że zamiast ten ogień się rozpalić bardziej, to mi się wydaje, że oni tym panelem tak go troszkę przygasili, ale to tylko i wyłącznie moje zdanie, jestem ciekaw waszego zdania, napiszcie w komentarzach pod filmem, co wy o tym sądzicie. I to by było na tyle, dzięki za oglądanie, pa pa!